Nazywam się Małgorzata Oparka, prowadzę z mężem gospodarstwo opiekuńcze od dwa tysiące siedemnastego roku w miejscowości Lubiewice w gminie Lubiewo, w powiecie tucholskim. Prowadzimy gospodarstwo rolne o specyfice, specyfice roślinnej, produkcji roślinnej. Nie jest ono jakoś duże. Posiadamy tylko sześć hektarów właściwie ziemi ornej i stąd ta alternatywa i ta odwaga wzięcia udziału w takich projektach, gdzie po drodze się pojawiły, jak tutaj z K P O D R-u w Minikowie. Był to projekt Zielona Opieka, który gdzieś tam pokazał nam drogę, że możemy również inaczej. Na początku naszej drogi, wchodząc w ten projekt Zielonej Opieki, użyczaliśmy naszego domu, naszego prywatnego domu. Projekt gdzieś tam trwał półtora roku w takich trzech turnusach. Przygotowań tudzież takich budowlanych nie było, chociaż staraliśmy się tutaj jakby uatrakcyjnić i, i zabezpieczyć jakby bezpieczeństwo naszych seniorów, gdzie utwardziliśmy na przykład grunt czy, czy podjazdy, żeby, żeby było im łatwiej. Szkolenie, które ukończyliśmy, był to opiekun osób starszych i niepełnosprawnych. Wkraczając jakby w ten świat opieki, różne rzeczy na wsiach się gdzieś słyszy, często bardzo jakby niezrozumiałe i nie, nie, nieadekwatne do tej sytuacji, bo też padały słowa gdzieś, że tworzymy jakiś dom starców, tak brzydko mówiąc, ale no i, i ten mój mąż gdzieś w całym, w całym tym procesie pytał, w co ja go pakuję. I ja tak stricte mówię, nie wiem, w co ja cię pakuję, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No i, i to takie zaufanie gdzieś, gdzieś na początku tej drogi pokazało, że, że można i można inaczej, tak? Że nie trzeba się bać tego rodzaju jakby działalności. Gdzieś praca przy mojej mamie, która trwała jedenaście lat, była osobą leżącą, też spowodowała, że nabrałam takiej odwagi praktyki, opiekując się osobami z niepełnosprawnością i osobami starszymi. I tutaj no, to bardzo, bardzo pomogło i bardzo jakby pokazało, że, że możemy rozwijać się też w tym kierunku.
Podczas turnusu, który się odbywał w tym projekcie, osoby stały się jakby domownikami i właściwie drugiego dnia już pracy przekonałam się, że nie wierzę, że jestem w pracy, że robię to, co lubię, że przekazując to, co gdzieś potrafię i czym mogę zainteresować innych ludzi, spowodowało, że, że ta praca no, była takim odkryciem i pasji, i, i serca do drugiego człowieka. Uczestnicy stawali się dla nas kimś bliskim. Dom przestał być jakby tylko naszym domem, a, a stawał się również ich domem. Nasze dzieci, gdy panie nie miały własnych dzieci, stawały się ich dziećmi, ich babciami byli. Także to też było przecudowne, bardzo odkrywcze dla nas. No i inspirujące jakby do dalszej drogi gdzieś. Pierwszy turnus rozpoczął się w dwa tysiące siedemnastym roku, trwał pół roku. Przyjeżdżało do nas pięciu seniorów. Te osoby spędzały u nas osiem godzin czasu, robiąc jakby te czynności, które gdzieś tam w ciągu dnia trzeba było wykonać, bo i robiliśmy śniadanko, i robiliśmy kawę i ciasto jakieś, i robiliśmy posiłki. Często pomagali też nam seniorzy w tych posiłkach. No i zajmowaliśmy się różnym takim rękodziełem. Często też panie pokazywały, co umieją i angażowały również inne do tych czynności. Także zawiązały się naprawdę niesamowite przyjaźnie i to jest coś, co no jest takim jakby walorem dodatnim całego tego procesu. Działalność jakby gospodarstw opiekuńczych ma tą przewagę, tak mi się wydaje przynajmniej, nad innymi takimi instytucjami, że my mamy jeszcze takie zaplecze, gdzie możemy korzystać z dobrodziejstw natury. Ale w projekcie Zielona Opieka to, to było takie bardzo zachowawcze, wiecie, my się baliśmy gdzieś jakby wkroczyć, żeby ten senior poszedł do tych cielaków i gdzieś tam coś im podał. To były takie, takie spontaniczne, ale wyjścia takie grupowe, takie poukładane. Ale projekt na przykład Samodzielnie Nie Samemu, który był realizowany właśnie z, z P C P R-u w Tucholi, to on, to on pokazał nam właśnie, on był z osobami z niepełnosprawnością intelektualną, Tu prawie skończyła się nasza rozgrywka z mężem rozwodem, ale, ale się udało, że jeszcze jesteśmy razem. I Wam powiem, że ten projekt pokazał, on był skrojony stricte dla Państwa Oparków. On po prostu był tak na wymiar, jak krawcowa zszywa gdzieś tam zaszeweczki, to tak dopracowany dla nas, takim odkryciem po prostu roku. I wtedy te osoby popłynęły i my popłynęliśmy razem z nimi. Oni się rozprzestrzenili po naszym gospodarstwie. Oni mieli swoje rabatki, oni mieli swoje takie zadania, mieli królika, musieli o niego zadbać, musieli zadbać o zwierzęta. Także to było po prostu takie odkrycie yy, dla mnie, tak to ma wyglądać, tak przynajmniej mi się to wydaje. Yy, I to służyło im właśnie bardzo, czuli się odpowiedzialni, yy, czuli się zadaniowi, także to też jakby wpływało na ich proces jakby takiej rehabilitacji. W naszym gospodarstwie przyjmujemy osoby, albo bardziej gościmy osoby starsze, ale też również z niepełnosprawnościami. I dodatkowo jeszcze z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Takim potencjałem dla nas i odkrywczym, właśnie odkrywczą jakby działalnością jest założenie fundacja tutaj, którą też reprezentuję, jestem prezesem Fundacji Cudawianki, to też tworzy przedsiębiorstwo społeczne i, i, i gdzieś zatrudniamy dzisiaj właśnie osobę z niepełnosprawnością intelektualną, która gdzieś podpatrując w ta, całym tym procesie tego projektu, który gdzieś tam się u nas toczył, a który gdzieś przeze mnie był na początku tak odrzucony jak kamień węgielny, za przeproszeniem, chapeau bas dla niego i, i dla, dla, dla całego tego procesu, którym on pokazał, że można, można też zatrudniać takie osoby, nie bać się tego i, i warto. Myślę, że mam misję i wizję tego, co robimy tutaj w naszym gospodarstwie, jak ono się rozwija, widać takie postępy, my sami to czujemy gdzieś. I od momentu, gdy przekształciliśmy jakby ten drugi budynek, którym był, był on chlewem i był garażem, w takie miejsce na ziemi właśnie otwarte dla, dla wszystkich uczestników, którzy tutaj do nas przybywają, to, to czuję się taka spełniona w tym, co robię. Myślę, że te osoby też mogą skorzystać z naszych otwartych drzwi właściwie w każdym, w każdym dniu i w każdym procesie jakiegoś projektu, który się tutaj odbywa.
Jest to takie nasze miejsce na ziemi, które bym chciała dać wszystkim, kto, kto tylko chce z nas jakby tutaj i z naszej oferty korzystać. No, realizowanych było w tym ostatnim czasie, znaczy działania fundacji, no kilka projektów, myślę, że tak do dziesięciu. Te osoby, które gdzieś tam się przewijają, to jest około, właściwie w dwa tysiące trzecim, jak pamiętam, to było czterdziestu dwóch seniorów, którzy przeszli jakby dwa projekty, co bardzo, bardzo było dla mnie pozytywnym odkryciem, bo, bo znaleźć tu w otoczeniu czterdziestu dwóch seniorów, którzy chętni są udział wziąć jakby w projektach, to, to myślę, że już gdzieś to zaufanie sobie wypracowałam i mam nadzieję, że oni również byli z tego zadowoleni, przynajmniej tak gdzieś jakieś wzmianki, wzmianki były. I to pokazuje, że to, co robimy, ma sens. No i chce się, chce się. Właściwie to nie jest praca, wam powiem, to jest już naprawdę pasja. Właściwie głowa gdzieś już jakby rozkminia następne, następne pomysły. I takim pomysłem jest na pewno tutaj labirynt w kukurydzy. Gdzieś klimat legend Bor-, Bo-, Borów Tucholskich, który, który właściwie tak nie, że odkryłam, ale jakby do mnie bardzo przemówił. I ten labirynt w kukurydzy to jest skrzyżowanie sześciu dróg i siedmiu diabłów, gdzie, gdzie macie taką rozkminkę, żeby, żeby poszukać właśnie sześć pieczątek. Dostajecie paszport odkrywcy, szukacie pięć, sześciu pieczątek i musicie w tym jakby zadaniu wygrać. I seniorzy też to lubią, też biorą w tym udział. Jest to dla nich coś nowego zupełnie, niespotykanego, a już w ogóle na takich Lubiewicach gdzieś na skraju Borów. Także myślę, że warto. Nasze gospodarstwo przeszło taką metamorfozę właśnie z opiekuńczego troszeczkę w edukacyjne. Korzystają również z tych edukacyjnych warsztatów seniorzy, koła gospodyń, także domy pomocy. Także cudownie, że ja mam jeszcze jakby kontakt ponownie z innych stron i z dalszych jakby, jakby fundacja i to miejsce za, zatacza większy okrąg, nie tylko na nasz tutaj teren, ale też na inne województwa wręcz bym powiedziała. Także, także też to jest przecudowne doświadczenie. Pokazuje mi drogę, że też możemy jakby pozyskiwać środki w inny sposób, nie tylko projektowy. I to się zaczyna już robić tak bardzo fajnie i bardzo, bardzo często i gęsto tacy goście nas odwiedzają. Ale też właśnie tutaj chciałabym zwrócić uwagę na taki kompleks edukacyjny też dla dzieci, dla szkół, które też mogą korzystać z naszych możliwości. A w tym roku myślę, że włączymy również taką, taki proces jakby też dla rodzin, bo gdzie nie byliśmy w ogóle przygotowani i tutaj projekt z K P O pomógł nam stworzyć właściwie dwadzieścia gier stołowych, trzy ścieżki edukacyjne, gdzie Borowiacka heksa przeżywa jakieś swoje przygody, gdzie można przejść trochę sensorycznie bosymi stopami po pierwszej ścieżce, na drugiej możecie rozwiązywać zagadki. Powstaje oczywiście no, jakaś mądro, mądra sentencja życiowa, gdzie nie omieszkam się zawsze czegoś przemycić. No a trzecia ścieżka znowu jest taka dedykowana ewidentnie osobom, które chciałyby się zatrzymać, odpocząć w tym całym zgiełku tego dnia codziennego. I, i ta oferta jakby zatacza taką, jest taką jedną zębatką w tym całym naszym procesie, gdzie pierwsza taka zębatka, tak ilustrując w ogóle tę całą naszą drogę, była taka, wiecie, plastikowa, taka, taka, taka słabiutka, a już następne jakby za, pomagają jej jakby prężnie, prężnie działać i jedno drugim y, pozwala nam na przeżycie jakby, na przeżycie, że to nie jest tylko takie, wiecie, na, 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 na mapie czy na papierze, tylko po prostu tu się, myślę, że na początku takiej drogi, żeby tworzyć takie gospodarstwo opiekuńcze, na pewno będzie obawa, czy sobie poradzicie, czy, czy dacie radę. I tu chyba dla, dla mnie największym niebezpieczeństwem jest czas, w którym to się będzie działo, bo wiadomo, z czegoś trzeba żyć, trzeba też dużo inwestować, także na pewno tutaj fundacja jakby w tym procesie pomaga i tutaj no nie ma, nie ma, no nie ma dwóch zdań jakby w tym wszystkim, ale, ale przede wszystkim być takim sfokusowanym na, na to działanie. Myślę, kiedyś marzę o tym, że, że ministerstwo jednak tu znajdzie jakiś y, sposób na to dofinansowywanie, żeby seniorzy mogli sami sobie wybierać gospodarstwa y, w takiej rozrywce, coś jak Narodowy Fundusz Zdrowia gdzieś tam przydziela punkty, to żebyśmy my byli też na takiej liście i też korzystali z takich usług w ramach nawet rehabilitacji, tak? Bo, bo to czym to, to nie jest jak, jak rehabilitacja, jak takie wsparcie emocjonalne. Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Minikowie był pierwszym ośrodkiem, który wdrożył takie procedury, jak w ogóle gospodarstwo opiekuńcze i bardzo się cieszę, że mogłam w tym wziąć udział, że staliśmy się jakby takimi pionierami tego, tego nurtu, który mam nadzieję, że wykorzystają. Z perspektywy czasu jest to bardzo dobra decyzja, którą podjęliśmy. Cieszymy się za tą odwagę, którą gdzieś tam znaleźliśmy na początku naszej drogi. I mówiąc Wam tak kolokwialnie, mamy produkt, który takim naszym moralnym obowiązkiem jest się nim dzielić z innymi. Także po prostu nie możemy inaczej jakby. Także tutaj serce, pasja, misja i wizja na dłoni dla wszystkich i tylko czerpcie i my będziemy czerpać od Was także.